Stałam tam, w tej sali balowej z widokiem na Wisłę, a ona, Anna Nowak, dyrektorka z kamienną twarzą i szpilkami jak sztylety, chlusnęła mi czerwone wino prosto w twarz. Krzyknęła tak głośno, że echo odbiło się od kryształowych żyrandoli. Sprzątaczki mają słuchać, a ja poczułam, jak gorący strumień spływa po moich policzkach, mieszając się ze łzami wstydu, które gryzły jak kwas. Następnego ranka karma zapukała do jej drzwi, ale to ja byłam tym pukaniem, z nożem w sercu i planem, który zniszczy jej imperium od fundamentów. To nie był zwykły wieczór firmowy. To był mój koniec świata, a jej początek upadku. Gdy wino wsiąkało w moją uniformową bluzkę, a śmiechy kolegów z biura tych samych, którzy wcześniej prosili mnie o kawę z uśmiechem dudniły w uszach jak wyroki, zrozumiałam, w Warszawie, mieście, które odbudowało się z gruzów, ja nigdy nie będę więcej niż pył pod ich butami. Ale pył może się wznieść i oślepić. Warszawa pulsowała wokół mnie jak zawsze, tramwaje na moście Poniatowskiego trzeszczały pod ciężarem zmęczonych pasażerów, a zapach świeżo parzonej kawy z ulicznych budek mieszał się z dymem z kominów Pałacu Kultury, tego reliktu po Sowietach, który wciąż przypominał, że historia tu nie odpuszcza. Miałam czterdzieści dwa lata, rozwód za sobą, syna w liceum na Pradze i pracę sprzątaczki w wieżowcu przy Marszałkowskiej, gdzie korporacyjni wilki w garniturach Armaniego udawali, że świat kręci się wokół ich Exceli. Nazywałam się Marta Kowalska, proste imię dla prostej kobiety, która wstawała o piątej rano, by szorować podłogi, na których oni rozlewali swoje ambicje. Tego wieczoru firma Anny Nowak organizowała coroczną galę w hotelu Bristol, tym z czerwonymi dywanami i kelnerami w smokingach, którzy patrzyli na ciebie jak na intruza. Anna była gwiazdą, czterdziestopięcioletnia lwica biznesu, szefowa działu marketingu w Teknowa, z dyplomem z Oksfordu i mężem politykiem w Sejmie. Jej włosy zawsze lśniły jak hełm wojownika, a uśmiech był ostrzem, które ciąć mogło bez śladu. Ja byłam nikim podwykonawczynią od sprzątania, wynajętą na wieczór, by po imprezie zebrać resztki ich próżności, niedopite kieliszki, porozrzucane wizytówki, plamy po szampanie na jedwabnych sukniach. Przygotowania zaczęły się o szesnastej. Przyjechałam autobusem z Targówka, w uniformie szarym jak moje życie, z torbą pełną mopów i środków chemicznych, które paliły w nozdrzach. Sala balowa lśniła, kryształy żyrandoli rzucały tęcze na parkiet, a bufet uginał się pod kawiorem i pierogami z łososiem, udając, że to polska tradycja, a nie globalny blichtr. Goście nadciągali falami, menedżerowie w krawatach od Prady, ich żony w kreacjach od polskich projektantek, które próbowały naśladować Chanel. Anna weszła ostatnia, w czerwonej sukni opinającej ciało jak rękawica bokserska z naszyjnikiem diamentów, który kosztował więcej niż moja roczna pensja.
Moja rola była jasna, stać z boku, nie przeszkadzać, sprzątać dyskretnie. Ale los, ten warszawski trickster, miał inne plany. Gdy kelnerzy krążyli stakami szampana, ja poprawiałam serwetki na stolikach, starając się nie wchodzić w kadr ich selfies. Anna tańczyła z jakimś inwestorem, wysokim blondynem w okularach, który szeptał jej do ucha sekrety rynków. Śmiała się głośno, gestykulując szeroko, i wtedy jej kieliszek zachwiał się. Czerwone wino burgund z winnic Toskanii, nie jakaś nasza wódka, chlusnęło na podłogę, prosto pod moje stopy. Klęknęłam odruchowo, by zetrzeć plamę, zanim stwardnieje. Ręce mi drżały nie z nerwów, ale z zimna podłogi, która wydawała się lodu z mroźnej zimy na Podhalu. Anna zauważyła to natychmiast. Odwróciła się, jej oczy zielone jak szmaragdy z antykwariatu na Nowym Świecie zmrużyły się w szparki. Co ty robisz? Warknęła, podnosząc głos na tyle, by head turned. To podłoga dla gości, nie twoja szmata. Przeprosiłam cicho, po polsku, z akcentem Targówka, który zawsze brzmiał dla nich jak gwara wieśniaków. Ale ona nie odpuściła. Szampan w jej krwi buzował, czyniąc ją boginią gniewu. Chwyciła swój kieliszek ten sam, z resztką czerwieni i zanim zdążyłam się cofnąć, oblała mnie nim. Ciepły strumień spłynął po mojej twarzy, szyi, wsiąkając w materiał bluzki jak krew z rany. Sprzątaczki mają słuchać! Krzyknęła, a sala zamilkła na chwilę, zanim wybuchnęła nerwowym chichotem. Nie wtrącać się w sprawy lepszych od siebie. Upokorzenie paliło goręcej niż wino. Stałam tam, mokra, pachnąca tanim burgundem, z włosami przyklejonymi do czoła, podczas gdy ona odwróciła się triumfalnie, klaszcząc w dłonie, by orkiestra zagrała dalej. Goście ci sami, którzy rankami kiwali mi głową w windzie, udawali, że nic się nie stało. Jeden z nich, młody analityk o twarzy cherubinka, mrugnął do mnie znacząco, jakby to była jakaś gra. Ale dla mnie to był koniec. Wróciłam do domu autobusem numer sto dwa, płacząc w ciemności, z uniformem w torbie, a Wisła za oknem szumiała jak szept zemsty. Następnego ranka obudziłam się z bólem głowy i determinacją w sercu. Syn Kuba pytał, co się stało, jego czternastoletnie oczy, tak podobne do ojca, który nas zostawił dla jakiejś singielki z Mokotowa, patrzyły z troską. Nic, kochanie, skłamałam, gotując mu owsiankę z jabłkami. Tylko wylała się kawa w pracy. Ale w środku coś pękło. Warszawa, miasto, które przetrwało powstanie i komunę, nauczyła mnie, że słabi nie czekają na sprawiedliwość, biorą ją sami. Zaczęłam od prostego aktu buntu. Wróciłam do biura Teknowa o ósmej z mopem w ręku, ale zamiast szorować podłogi, zatrzymałam się przy biurku Anny. Jej gabinet był jak tron, szklane ściany z widokiem na Pałac Kultury, biurko z mahoniu, na którym leżały kontrakty warte miliony. Ona jeszcze nie przyszła, kac po szampanie trzymał ją w łóżku. Przeszukałam szuflady dyskretnie, serce waliło jak młot kowalski.
Nic. Tylko długopisy Montblanc i perfumy Chanel. Ale w koszu na śmieci znalazłam coś. Pomiętą kartkę z numerem telefonu napisanym kobiecą ręką nie jej i słowami. Spotkanie o dwudziestej, hotel europejski. Nie mów mężowi. Uśmiechnęłam się po raz pierwszy od wczoraj. To był klucz. Karma nie puka sama, trzeba jej otworzyć drzwi. Tej nocy nie spałam. Siedziałam przy kuchennym stole z herbatą z rumianku i planowałam. Anna Nowak myślała, że jest nietykalna żona posła, matka dwójki dzieci w prywatnych szkołach, ikona LinkedIn z tysiącami followersów. Ale ja znałam Warszawę od podszewki. Uliczki Pragi pełne szepczących plotek, kawiarnie na Nowym Świecie, gdzie biznesmeni zdradzali żony za paczkę Marlboro i dark web, gdzie sekrety sprzedawano taniej niż bigos na bazarze. Zaczęłam googlować, nie jestem analfabetką, kończyłam technikum hotelarskie przed rozwodem. Numer telefonu należał do Martynie, do Ewy, asystentki z konkurencyjnej firmy, która podobno spała z klientami za prowizję. Następne dni były torturą. Sprzątałam ich biura, nasłuchując rozmów. Anna chwaliła się awansem, inwestorzy klepali ją po plecach, a ja zbierałam okruchy ich życia, paragon z restauracji włoskiej, gdzie płaciła kartą męża za kolację we dwoje z kimś, kto nie był posłem. Zdjęcia z jej telefonu, które zostawiła na biurku, selfie z Ewą w jacuzzi, z podpisem „Nasza mała tajemnica”. Serce mi się ściskało nie z zazdrości, ale z gniewu. Ile razy ja płakałam w poduszkę po zdradzie męża, podczas gdy ona bawiła się w boginię? Kuba zauważył zmianę. Mamo, wyglądasz jak duch, powiedział, gryząc kanapkę z kiełbasą. Coś się stało w tej pracy. Przytuliłam go mocno, czując zapach jego włosów, mydło Dove z dyskontu. Wszystko w porządku, synu. Mama po prostu rośnie w siłę. Warszawa uczy resilience, przetrwania. Ja miałam plan, a plan miał imię – zemsta. Pierwszy krok – śledzenie. Kupiłam tani telefon na bazarze Różyckiego, zainstalowałam app do trackingu, nauczyłam się tego od tutoriali na YouTube, między praniem pościeli a odrabianiem lekcji Kubi. Umieściłam nadajnik w jej torebce, gdy sprzątałam jej samochód, ten Porsche Cayenne, który parował na parkingu jak smok. Tej nocy pojechała do hotelu europejskiego, a ja czekałam w cieniu arkad, z kapturem na głowie, serce bijące w rytm tramwajów. Widziałam ich, Anna i Ewa, wchodzące ramię w ramię, śmiejące się z czegoś, co brzmiało jak kpina z losu słabszych. Zamknęły się w apartamencie na ósmym piętrze. Stałam tam godzinami, paląc papierosa pierwszego od lat i wyobrażałam sobie, jak wino kapie z jej twarzy. To nie było tylko o mnie. To było o wszystkich sprzątaczkach, kelnerkach, matek samotnie ciągnących wózek po targówku, podczas gdy one, elita marszałkowskiej, deptały nas jak kurz.
Rano wróciłam do domu z nagraniem audio z ich rozmowy. App działała lepiej niż myślałam. Głos Anny, mąż nigdy nie dowie się, a ty. Ty jesteś moją słabością. Słabość. Ironia. Ja byłam jej słabością niewidzialną, ale śmiertelną. Dni mijały jak pociągi na dworcu centralnym, szybkie, hałaśliwe, pełne obcych twarzy, które nigdy nie spojrzały na ciebie dwa razy. W biurze udawałam, że nic się nie zmieniło, mop w dłoni, uśmiech przyklejony taśmą, oczy opuszczone. Ale wewnątrz buzowałem, nie, nie buzowałem, gotowałem się powoli, jak barszcz na gazie w mojej kuchni na Pradze. Anna przechodziła obok, kiwając głową kolegom, a mnie omijając wzrokiem, jakby plama wina zmyła się z jej sumienia wraz z praniem sukni. Zbierałam dowody jak grzyby po deszczu. Paragon z hotelu europejskiego, data, godzina, kwota za szampana i owoce morza. Zdjęcia z jej Instagrama, pozowane ujęcia z mężem na kolacji w restauracji Senses, podczas gdy ja wiedziałam, że poprzedniej nocy była z Ewą w jacuzzi. I te maile hacknęłam jej konto, używając hasła Oxford Queen sześćdziesiąt dziewięć, które podsłuchałam kiedyś przy kawie. Tam były kontrakty, fikcyjne faktury dla firmy Ewy, prowizje za konsultacje, które śmierdziały korupcją jak stara kiełbasa z bazaru. Warszawa to miasto kontrastów: z jednej strony luksusowe apartamentowce na Złotej czterdzieści cztery, gdzie Anna miała penthouse z widokiem na Vistulę, z drugiej slumsy na Grochowie, gdzie ja płaciłam czynsz z pensji, która ledwo starczała na rachunki za prąd. Kultura tu jest jak bigos, mieszanka warstw. Chopin w Filharmonii Narodowej obok koncertów hip-hopu w Hydrozagadce, pierogi z kaczką w Atelier Emarow i kebaby z ulicznych budek po północy. Ale pod spodem zawsze ta sama walka o przetrwanie, ta sama hierarchia, gdzie sprzątaczka jest na dnie, a dyrektorka na szczycie Olimpu. Opowiedziałam Kubi wersję dla dzieci. W pracy jest taka pani, co myśli, że jest królową. Ale królowe też upadają. Siedział na kanapie, grając w fifę na starym laptopie i kiwał głową. Jak w tej grze, mamo. Fair play. Uśmiechnęłam się gorzko. Fair play. W moim świecie fair play to bajka dla naiwnych. Postanowiłam pogłębić śledztwo. Spotkałam się z dawnym znajomym z technikum Tomkiem, hakerem z Pragi, który teraz dorabiał w call center, ale znał się na darknecie jak ja na środkach do podłóg. Spotkaliśmy się w kawiarni na Ząbkowskiej, tej z muralami Banksy'ego na ścianach i zapachem świeżego chleba. Marta, co ty knujesz? Zapytał, popijając espresso. To brzmi jak film Tarantino, ale po polsku. Opowiedziałam mu wszystko bez szczegółów, ale wystarczająco, by zrozumiał. Dał mi pendrive a z softem do monitoringu maili. Uważaj, siostra. Zemsta to narkotyk, wciąga, ale niszczy.
Wróciłam do biura z nową energią. Anna miała spotkanie z inwestorami, wielki kontrakt na app do e-commerce, wart miliony. Siedziałam w kuchni socjalnej, udając, że myję kubki, ale słuchałam przez ścianę. Jej głos pewny, uwodzicielski obiecywał gwiazdy z nieba. Ale ja wiedziałam prawdę, połowa zysków szła pod stołem do Ewy, a reszta na jej konto w Szwajcarii. Nagrałam to mikrofon w guziku uniformu, tani trik z Allegro. Wieczorem, w domu, odsłuchałam plik. Jej śmiech, szelest papierów, szept, to dla nas, kochanie. Mąż myśli, że to dla rodziny. Rodzina. Moja rodzina rozpadła się przez podobną zdradę, mąż z sekretarką w motelu na Ursynowie. Kuba płakał wtedy nocami, pytając, dlaczego tata nie wraca. Anna miała dzieci, syna w wieku Kuby, w szkole międzynarodowej i córkę baletnicę. Czy one zasługiwały na upadek matki? Lęk ścisnął mi gardło, ale gniew był silniejszy. Upokorzenie nie wybiera ofiar. Następny krok, mąż. Posłańcy z Sejmu Tomasz Nowak, przystojny w średnim wieku, z twarzą polityka, C E O obiecuje złote góry. Mieszkał w willi na Żoliborzu, tej dzielnicy dyplomatów i starych pieniędzy. Wysłałam mu anonimowy mail z fałszywego konta, z linkiem do nagrań. Tytuł: Twoja żona słucha tylko siebie. Posłuchaj tego. Kropka. Dołączyłam fragment, jej głos z hotelem, scenki z Ewą w tle. Czekałam. Dwa dni ciszy. Potem plotki w biurze. Anna bladła na twarzach, unikała spojrzeń. Spotkanie z mężem w domu podsłuchałam przez app w jej telefonie, którą zhackowałam. Krzyki, kto to wysłał? Jak śmiesz? Jego głos, spokojny jak polityk na mównicy, dowody nie kłamią, Anno. Kończę to. Drzwi trzasnęły. Ona płakała, pierwszy raz słyszałam jej słabość. Ale to był dopiero początek. Wiedziała, że ktoś jest blisko. Zaczęła sprawdzać drzwi, zmieniać hasła. Ja uśmiechałam się w lustrze, myjąc zęby pastą z Biedronki. Warszawa spała, ale ja nie, plan się rozkręcał. W międzyczasie życie toczyło się dalej. Kuba miał mecz kosza, kibicowałam z boku boiska na Saskiej Kępie, jedząc hot doga z budki. Mamo, jesteś jakaś inna, powiedział po wygranej. Silniejsza. Przytuliłam go. Tak, byłam. Zemsta to nie trucizna, to eliksir. Gdy sieć zaczęła się zaciskać, Warszawa wydała mi się labiryntem Minotaura, ulice Marszałkowskiej pełne pośpiechu, gdzie każdy krok mógł być pułapką. Anna panikowała, widywałam ją w windzie z podkrążonymi oczami, telefon w dłoni jak broń. Mąż wyprowadził się do hotelu na Placu Zamkowym, prawnicy krążyli wokół jej gabinetu jak sępy nad truchłem. Ale ona walczyła, zwolniła asystentkę, która niby przypadkiem zgubiła dowody i ogłosiła w firmie kryzys osobisty, prosząc o przestrzeń. Przestrzeń. Ja nigdy jej nie miałam, tylko mop i Kubę.
Moje śledztwo poszło głębiej. Tomek pomógł. Zhackowaliśmy jej finanse. Konta offshore na Cyprze, fikcyjne spółki z Luksemburga, klasyka korporacyjnej Polski po osiemdziesiątej dziewiątej, kiedy Balcerowicze obiecywali raj, a dali dżunglę. Anna defraudowała zyski z Teknowa na swoje projekty osobiste, willę w Toskanii, którą kupiła z kochanką. Kwoty paliły oczy, dwa miliony euro, więcej niż ja zarobię w dziesięciu życiach. Czułam smak zwycięstwa, ale i gorycz. W nocy śniły mi się twarze jej dzieci, chłopiec z piłką, dziewczynka w tiulu. Czy ja stawałam się potworem? Warszawa ma swoje duchy, powstańcy z czterdziestej czwartej, Żydzi z getta szepczące o winie i odkupieniu. Ale gniew był głośniejszy. Spotkałam się z Ewą nieprzypadkowo. Czekałam pod jej mieszkaniem na Powiślu, w cieniu nowych biurowców nad Wisłą. Była młodsza ode mnie, dwudziestokilkulatka z tatuażami i ambicjami, paląca e-papierosa. Czego chcesz? Warknęła, gdy podeszłam. Jesteś tą sprzątaczką. Skinęłam głową. Opowiedziałam jej o winie, o krzyku. Jej oczy rozszerzyły się strach. Żal. Anna. Ona jest toksyczna. Ale ja też w tym siedzę. Dała mi pendrive'a, jej kopię maili, dowody na ich romans i przekręty. Bierz ją. Ja wychodzę. Zemsta rodzi sojuszników w najdziwniejszych miejscach. Z tym arsenalem poszłam dalej. Anonimowy tip do Gazety Wyborczej o korupcji w Teknowa z załącznikami. Dziennikarz, młody idealista z redakcji na Czerskiej, połknął haczyk. Tytuł w sieci następnego dnia. Skandal w korpoświecie, dyrektorka Teknowa w sidłach romansu i pieniędzy? Anna oszalała, konferencja prasowa, zaprzeczenia, łzy w T V N dwadzieścia cztery. Jej mąż złożył pozew rozwodowy, dzieci trafiły do terapii. Ja patrzyłam z boku, sprzątając jej gabinet po raz ostatni zwolniona, ale z satysfakcją. Ale karma ma zęby. Anna mnie podejrzewała. Zadzwoniła anonimowo. Wiem, że to ty, suką. Zniszczę cię, kropka. Głos drżał, ale obietnica była stalowa. Bałam się dla Kuby, dla siebie. Warszawa nocą jest groźna, cienie w parkach saskich, dilerzy na Bródnie. Zaczęłam nosić gaz pieprzowy w torebce. Wtedy przyszedł zwrot. Otrzymałam list od jej męża. Spotkanie w kawiarni na Nowym Świecie. Przyszedł sam, w płaszczu Burberry, twarz zmęczona jak po maratonie sejmowym. Dziękuję, powiedział cicho, zamawiając kawę po turecku. Ale proszę, przestań. Ona już płaci. Pokazał zdjęcia, Anna w klinice, pod kroplówką, po próbie czegoś. Serce mi zamarło. Czy to moja wina?
Wróciłam do domu, tuląc Kubę. Mamo, dlaczego płaczesz? Bo świat jest niesprawiedliwy, synu. Ale nie przestałam. Wysłałam ostatnie dowody do prokuratury anonimowo, z kafejki internetowej na Muranowie. Aresztowanie Anny było jak grom. T V P dwadzieścia cztery transmitowało, tłumy przed Teknowa. Ona w kajdankach, z twarzą bez makijażu wyglądała jak ja po rozwodzie. Upokorzenie wróciło jej. Ale ja nie śmiałam się. Czułam pustkę. Zemsta smakowała jak popiół. Gdy Anna trafiła do aresztu na Rakowieckiej, Warszawa westchnęła skandal korporacyjny jak z serialu Netflixa, ale po polsku, z pierogami zamiast tacos. Plotki krążyły jak metro. Słyszałaś o Nowakowej? Romans z laską i miliony w kieszeni. Ja czytałam to w Fakcie, popijając herbatę w kuchni, z Kubą śpiącym obok. Zwycięstwo? Nie. Lęk. Prokuratura działała szybko. Polska sprawiedliwość, gdy śmierdzi polityką, budzi się jak smok. Oskarżenia, oszustwa, pranie brudów, zdrada zaufania. Mąż świadczył przeciwko niej, dzieci milczały w terapii. Ja byłam cieniem, nikt nie wiedział, że to moje ręce pociągały za sznurki. Ale Anna wiedziała. Jej adwokat, śliski typ z kancelarii na Emilii Plater, wezwał mnie na rozmowę. Pani Kowalska, współpracujmy. Anna chce wycofać sugestie. Spotkaliśmy się w Parku Łazienkowskim, jesienne liście szurały pod stopami, pałac na wodzie lśnił jak fałszywa obietnica. Przyszła sama blada, w płaszczu z second handu, bez szpilek. Marta powiedziała, głosem drżącym jak liść. To ty, prawda? Proszę, powiedz prawdę. Patrzyłam na nią nie na lwicę, a na złamaną kobietę z bliznami po winie w oczach. Opowiedziałam wszystko. O winie, o krzyku, o nocy w Bristol. O Kubli, o moim rozwodzie. Ona słuchała, łzy spływały po policzkach. Byłam potworem. Alkohol, presja. Ale moje dzieci. Przytuliła mnie nagle, zapach jej perfum mieszał się z jesienią. Przepraszam. Pomóż mi wyjść z tego kropka. Oferta, świadectwo na jej korzyść, w zamian za ciszę i pieniądze na Kubę. Wahanie. Serce biło jak bęben w filharmonii. Czy zemsta kończy się tu? Warszawa uczy kompromisów po wojnie, po stanie wojennym, zawsze ktoś podawał rękę. Ale gniew szeptał, nie ufaj. Spotkałam się z Tomkiem w barze na Pradze, piwo Żywiec, dym z szyszy. To pułapka, Marta. Weź kasę, ale nagraj ją kropka. Zrobiłam to ukryty mikrofon, słowa Anny, zapłacę ci pięćdziesiąt tysięcy. Tylko milcz.
Ale zamiast milczeć, wysłałam nagranie do prokuratora. Zdrajczyni. Jej proces przyspieszył wyrok, pięć lat, konfiskata majątku. Widziałam ją w sądzie na Leszno, kajdanki błyszczały, oczy pełne nienawiści. Spojrzała na mnie w tłumie świadków. Uśmiechnęłam się lekko. Karma zapukała i weszła. Wtedy uderzyło mnie echo. Kuba zachorował grypa, ale z gorączką czterdziestu stopni. W szpitalu na Solnej, pod kroplówką, trzymałam jego dłoń. Mamo, boję się. Płakałam. Czy to klątwa? Anna pisała z więzienia listy przez adwokata. Zniszczysz siebie, kropka. Może miała rację. Nocami śniły mi się butelki wina, czerwone jak krew. Zemsta była słodka, ale gorzka. Szukałam pracy, nowa firma, nowe podłogi. Ale cień Anny wisiał nade mną. Ona apelowała, walczyła. A ja czekałam na następne pukanie. Proces Anny był jak sztorm nad Wisłą, fale plotek zmiatały resztki jej reputacji. Media żarły to, od tronów do krat upadek korporacyjnej królowej. Ja byłam widzem z boku, w cieniu świadków, z fałszywym nazwiskiem. Ale wewnątrz burza, wyrzuty, strach, euforia. Warszawa w zimie to miasto luster, śnieg odbija prawdę, mróz pali kłamstwa. Kuba wyzdrowiał, ale stał się cichszy. Mamo, przestań pracować tyle. Jesteś smutna. Przyrzekłam mu zmianę kurs księgowości wieczorowy, może awans. Ale zemsta nie odpuszcza. Otrzymałam paczkę od Anny z więzienia. W środku butelka wina, ta sama etykieta z Bristol i liścik, wypij za nas. Obie jesteśmy ofiarami. Wypiłam jedną szklankę w samotności. Smakował jak żal. Jej apel upadł, wyrok nieodwołalny. Mąż sprzedał willę, dzieci wyjechały do dziadków we Wrocławiu. Ewa zniknęła podobno w U K z nową tożsamością. A ja wygrałam na loterii życia. Teknowa zapłaciło odszkodowanie za incydent, anonimowo, ale wiedziałam. Sto tysięcy na mieszkanie, studia dla Kuby. Ale zwycięstwo parzyło. Spotkałam męża Anny przypadkiem na spacerze w Łazienkach, z psem. Dziękuję, mruknął. Ale nienawidzę cię też. Śmialiśmy się gorzko. Witaj w klubie. On opowiadał o polityce, korupcja w Sejmie, zdrady. Ja o sprzątaniu, niewidzialne ręce, C E O trzymają świat. Wtedy bomba, Anna uciekła. Nie żart, ale próbowała samobójstwa w celi. Wieści w Super Expressie, była królowa na krawędzi. Wizyta w więzieniu pozwoliła mi. Siedziałam naprzeciw, przez pleksji, jej twarz wychudzona, oczy puste. Dlaczego? Szepnęła. Byłam pijana, głupia. Ty. Ty miałaś wybór.
Wybór. Odparłam. Ty wybrałaś za mnie, oblewając mnie winem przed wszystkimi. Ja wybrałam sprawiedliwość. Płakała. Moje dzieci nienawidzą mnie, kropka. Serce mi pękło. Opowiedziałam o Kubi, o moim strachu. Jesteśmy podobne, Anno. Obie matki, obie zranione. Wyszłam z więzienia inna. Zemsta zakończona? Nie. Wysłałam jej dzieciom listy anonimowe z radą, przebaczcie. Matki upadają, ale wstają. Kuba dowiedział się, podsłuchał rozmowę z Tomkiem. Mamo, to ty? Ta zemsta? Przyznałam się. Objął mnie, jesteś bohaterką. Ale skończ. Skończyłam. Nowa praca asystentka w małej firmie na Powiślu z widokiem na rzekę. Warszawa wiosną kwitła kasztany na Alejach Ujazdowskich, festiwale w multimedialnym Parku Fontan. Żyłam naprawdę. Ale karma krąży. Anna wyszła po trzech latach dozór, prace społeczne. Spotkałyśmy się przypadkiem w kawiarni na krakowskim przedmieściu. Uśmiechnęłyśmy się krucho, ale szczerze. Kawa? Zapytała. Bez wina. Śmiałyśmy się. Przebaczenie? Może. Lata mijały jak strony w książce szybko, z nieoczekiwanymi zwrotami. Kuba zdał maturę, poszedł na Politechnikę Inżynieria, jak jego dziadek z Pragi. Ja awansowałam menadżerka sprzątania w nowej korpo na Woli, z zespołem dziewczyn, które kiedyś były jak ja, ciche, zranione. Uczyłam je, głowy do góry. My nie jesteśmy pyłem. Anna odbudowała się po swojemu. Po wyjściu założyła fundację dla ofiar przemocy w pracy, ironicznie. Spotykałyśmy się czasem kawa w neutralnym miejscu, rozmowy o niczym i wszystkim. Zemsta nas zmieniła, mówiła kiedyś, patrząc na Wisłę. Na lepsze. Skinęłam głową. Jej mąż wybaczył, dzieci wróciły. Romans z Ewą. Zapomniany jak stara plotka. Ale blizny zostały. W nocy budziłam się z krzykiem echo jej wrzasku. Sprzątaczki mają słuchać. Ona pewnie śniła o kajdankach. Warszawa leczy rany, parki pełne spacerowiczów, koncerty Chopina w Łazienkach, uliczne festiwale z oscypkami i piwem. Miasto, co powstało z popiołów, uczy, że upadek to nie koniec. Kuba ożenił się, dziewczyna z Krakowa, nauczycielka. Na weselu w dworku pod Warszawą tańczyłam z Anną przypadkiem, ale los lubi żarty. Za nowe początki wzniosła kieliszek z wodą. Zaśmiałyśmy się. Wino zostawiłyśmy historii. Teraz, patrząc na miasto z balkonu na Targówku Nowego, skromnego wiem, zemsta to miecz obosieczny. Boli obie strony, ale czasem konieczny. Karma zapukała i wpuściliśmy ją razem. Żyje bogatsza o lekcje, biedniejsza o iluzję. Warszawa szumi, ja z nią.
Koniec. Nie. Życie to ciąg dalszy z konfliktami, łzami, śmiechem. Ale ja wybrałam swoją ścieżkę. I nie żałuję.